Cześć, z tej strony Altheis. Dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć system pozwalający nam wybrać umiejętności bohatera bezpośrednio podczas gry. Na początek przejdziemy do edytora obiektów. Będziemy potrzebowali kilka zdolności, które będziemy następnie podmieniać na nasze wybrane. Skopiujemy sobie na przykład aurę oddania. Możemy pozmieniać ikonki, a nie będziemy teraz się tym przejmować. Premia do pancerzy i tak dalej pozmieniamy na zero. Ta umiejętność nie ma nic robić. Ma po prostu być. I zmienimy nazwę na przykład na zdolność jeden. Tak jak mówiłem, potrzebujemy takie cztery zdolności, tak więc kopiujemy sobie i pozmieniamy nazwę odpowiednio na zdolność dwa, trzy, cztery. Opisy ikonki możecie brać sobie dowolnie. Oczywiście. <clears throat> I teraz przy czwartej zdolności, jako ostatnia bohatera może mieć tylko jeden poziom, chyba że zmieniamy jakoś podstawowe zdolności. Tak więc zmienimy poziomy na jeden. Ponieważ gdybyśmy zostawili na trzy, każdy mógłby sobie po prostu dodawać po trzy punkty do ostatniej zdolności, ona cały czas byłaby na pierwszym poziomie, ponieważ nie możemy dać więcej poziomów niż ma zdolność. Teraz będziemy musieli przygotować nową zdolność dla każdej zdolności, którą będziemy chcieli dodać. Na przykład jeśli chcemy dodać jakąś zamieć od arcymaga, wejdziemy sobie w zakładkę neutralne wrogi i od bohaterów musimy skopiować sobie zdolność ulepszenie inżynieryjne. No to ulepszenie będzie podstawą naszego systemu. Zmieniamy mu ikonkę na taką, jaką będzie miała nasza zdolność, żeby łatwiej się zorganizować. Na przykład jeśli chcemy dać zamieć, zmienimy na zamieć. O, była zamieć. Ok. Tutaj widzimy się zmieniła ikonkę od razu. Teraz poziomy. Jeden nam w zupełności wystarczy. I u samej góry teraz możemy zmienić, jakie, jakie zdolności będą się zmieniały. Pierwsza zdolność to jest ta, którą podmieniamy, a druga to jest ta, na którą podmieniamy. Będziemy chcieli zmienić yy, zdolność do bohatera pierwszą na tą, którą wybraliśmy. Czyli w tym wypadku to będzie zamieć. Drugą na pierwszą. W ten sposób, jeśli wybierze już jedną zdolność, to dalej będziemy mieć zdolność pierwszą, którą będziemy mógł podmienić. Trzecią na drugą. A czwartej nie będziemy podmieniać, ponieważ czwartą będziemy wybierać osobno.
Teraz możemy jeszcze sobie zmienić nazwę. Nazwijmy ją sobie zamieć, myślnik, ulepszenie. Ok. I analogicznie będziemy potrzebowali takiej zdolności dla każdej, którą chcemy dodać. Ja zrobię cięcie i dodam jeszcze powiedzmy ze trzy zdolności, w tym jedną specjalną. Ok, teraz ostatnia zdolność, jaką będziemy na razie dodawać, to jest zdolność specjalna, czyli ta, którą możemy wziąć na szóstym poziomie, ma tylko jeden poziom. Tutaj będzie trochę inaczej, ponieważ nie będziemy podmieniać trzech zdolności, a podmienimy tylko jedną. Usuwamy wszystkie, dajemy własną, zamieniamy zdolność czwartą, ponieważ ona ma jeden poziom, tak jak ustawiliśmy. No a powiedzmy Inferno. Ok. A pozostałe usuwamy. Zmienimy jeszcze ikonkę i nazwę. I teraz jeszcze, żeby móc wybrać te umiejętności, w jakiś sposób musimy przejść wybrać. Stworzymy sobie przedmioty. Stworzymy na przykład na bazie Księgi Inteligencji, ponieważ ona się automatycznie zużywa. Zmienimy sobie, model zostanie. Teraz zmienimy sobie koszt w złocie na jeden. I ten koszt zostawimy dla wszystkich standardowych umiejętności. Zmienimy nazwę, na przykład na zamieć. I ikonkę możemy sobie zmienić na zamieć, żeby była bardziej charakterystyczna. Ok. I analogicznie stworzymy sobie dla pozostałych umiejętności. Ja zrobię cięcie. Ok, i teraz doszliśmy do Inferna, który, jak mówiłem, jest zdolnością specjalną, on ma tylko jeden poziom. I będzie osobno dawana jako, czwarty, jako czwarta zdolność. Tamte poprzednie podmieniamy jako pierwsze trzy. Dlatego zmienimy koszt w złocie na zero i ustawimy koszt w drewnie na jeden. Tamte będziemy kupować za złoto, a tą jedną za drewno. Teraz potrzebny będzie jeszcze sklep, w którym będziemy mogli te zdolności zakupić. Skopiujemy sobie z neutralny, bierny budynki, na przykład sklep goblinów. Usuwamy wszystkie domyślne przedmioty i dodajemy nasze.
Ok. Teraz przejdziemy z powrotem do edytora terenu, z edytorem obiektu już skończyliśmy. I ustawimy to, co tam będzie potrzebne, czyli będzie nam potrzebny neutralny, bierny. Tawer, na przykład z tawerna nie będziemy korzystać, postawimy po prostu bohatera na potrzeby tego poradnika. Oczywiście możecie sobie zrobić na podstawie tawerny, ołtarza, dowolnie jak chcecie. W zakładce własnej będzie nasz sklep. I postawimy po prostu dla gracza czerwonego jak, jakąś jednostkę, która będzie bohaterem. Oczywiście nie w zakładce własna, tylko do walki. Wybierzemy na paladyna. Eee, Teraz jeszcze dla każdego bohatera, którego będzie można używać w mapie, musimy w, w jego zakładce umiejętności, w tym przypadku jest paladyn, usunąć wszystkie zdolności i dodać te nasze, czyli zdolność jeden, zdolność dwa, zdolność trzy i cztery. Oczywiście powinniśmy zrobić dla wszystkich bohaterów, ale na razie używam tylko paladyna, dlatego nie będziemy dla pozostałych robić, aby nie tracić czasu. Ok. I teraz jeszcze będziemy potrzebować edytora wyzwalaczy. Te standardowe musimy modyfikować. To, ma, to może zostać, to też, to też. Starting resources musimy usunąć, znaczy moglibyśmy zostawić, ale nie ma potrzeby, aby tu były. Remove crypt and seeders to też usuwamy. To też. To też może usunąć, to też. To ostatnie zwłaszcza. I teraz tak. Musimy stworzyć zasoby początkowe dla każdego gracza. W tym przypadku mam jednego gracza, tak więc tylko dla niego zrobimy. Normalnie moglibyśmy po prostu dać pick every player in player group all players i tam dodać. Ale sobie po prostu gracz set property dla gracza czerwonego ilość złota, czyli dla standardowych umiejętności będzie trzy, ponieważ trzy standardowe. I skopiujemy to, zmienimy tylko na ilość drewna na jeden, ponieważ jest na specjalna zdolność. <clears throat> I teraz dla każdej zdolności musimy sobie stworzyć nowy wyzwalacz. Stworzymy sobie na nie folder, nazwiemy go zdolności. I tutaj zrobimy nowy wyzwalacz dla każdej zdolności, czyli na przykład zamieć, wydarzenia, nowe wydarzenie, jednostka, generic unit event, jednostka, zdobywa przedmiot, warunek, potrzebna będzie item tab type comparison, item type of, teraz będzie item being manipulated, równa się i wybieramy naszą zamieć.
Jeśli to w tym wypadku sprawdzam, czy to jest zamieć. Jeśli to jest zamieć, będziemy chcieli ją dodać. Czyli nowa akcja, jednostka. Będziemy mieć taką e, add ability. Jest tutaj. I dodajemy naszą własną zdolność. Czyli w tym wypadku zamieć ulepszenie. Gdybyśmy dali ją normalnie, nie moglibyśmy przy poziomie dodawać w nią punktów. I dodajemy do jednostki Hero Manipulating Item. OK. I teraz jeszcze, żeby ta, ta zdolność nie zajmowała nam miejsca w panelu bohatera, wyłączymy ją, ona będzie dalej działać. Czyli gracz Enable Disable Ability jest domyślnie wyłącz, czyli tak jak chcemy. I wyłączamy zdolność y, zamieć ulepszenie dla gracza czerwonego, ale tutaj już tak pokażę wam taki lepszy system uniwersalny. Owner of unit, owner of Hero Manipulating Item. Ponieważ na mapie może być więcej graczy niż gracz czerwony oczywiście. I to jest w zasadzie to, co to jest w zasadzie cały system. Teraz po prostu wystarczy go skopiować i stworzyć te, taki wyzwalacz dla każdego innego, dla każdej zdolności. Więc tam mieliśmy jeszcze wstęgę śmierci. I po prostu tylko teraz zmieniamy wszędzie zamieć na wstęgę śmierci. No i zrobię cięcie i dodam jeszcze pozostałe dwie umiejętności. Dodałem już te dwie zdolności. Zaraz zobaczymy, jak działa ten system. Mamy tutaj cztery zdolności. Piszę, że zwiększa pancerz, ale tak naprawdę nie zwiększa. Usunęliśmy. Możemy oczywiście tutaj ikonki, opisy powywalać, no ale po prostu przejdźmy teraz do zakupu umiejętności. Mamy trzy złote, jeden drewna. W tym wypadku po prostu będziemy mogli kupić wszystkie umiejętności. I jak widzimy, wszystko działa. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania.